Cześć, witajcie, prezenter Alien, a oto malutki skrót informacji o tym, co się dzieje w chwili obecnej w Holandii i nie tylko. A więc pędzimy. W Holandii, jak wiecie, większość sklepów zbytecznych, czyli odzieżowe, obuwnicze i tym podobne, elektroniczne, zostały zamknięte, ale nie zostały zamknięte na stałe. Nie zostały zamknięte na ten okres do 19 stycznia. Te sklepy nadal prowadzą sprzedaż online oraz niektóre wybrane sklepy mają opcję Afhalen, czyli odbiór. Na przykład sklepy budowlane i tak dalej, część z nich posiada taką opcję, że zamawiamy online, przyjeżdżamy i odbieramy. Proste? Proste. Ale większość oczywiście, jak MediaMarkt, nie mają tej opcji i oni tylko i wyłącznie robią wysyłkowo. A więc też macie problem z głowy, bo oszczędzacie czas. Nie musicie biec do sklepu, możecie w tym czasie wyjść sobie z dzieckiem, a towar Wam sam przyjedzie. Jeśli chodzi o Niemcy, pamiętajcie, że Niemcy od wczoraj od godziny bodajże popołudniowej już są w lockdownie. A więc sklepy, fryzjerzy i tak dalej, podobnie jak w Holandii, są zamknięte, a więc zakupów do Niemiec nie zrobicie. No to delikatnie robi się problem, bo niektórzy z Was też pytają, czy można jechać na zakupy spożywcze do Niemiec. Tutaj uważajcie, dlatego że jest lock i teraz na tych przygranicznych miejscowościach bardzo często nie tylko duana, ale również strona niemiecka, Zolle, oni tutaj zaczynają wyłapywać pojazdy, które podążają gdzieś tam na graniczne sklepiki, żeby robić zakupy. Jak wiecie, żeby wjechać do Niemiec, z tego co ostatnio było słyszane, trzeba mieć zrobione testy na koronę. A więc oni się zasłaniają tym i najzwyczajniej w świecie Was zawrócą. No ale przecież w Holandii też jest sporo sklepów na tych strefach przygranicznych, które są naprawdę bardzo tanie. No ale mniejsza o większość, co zrobić w tym momencie z czasem wolnym? Oczywiście możecie go sobie skonsumować jak chcecie, bo macie go o wiele więcej. Ale niektórzy z Was już zaczynają narzekać, że niby lockdown, a wiele osób chodzi, co to ma być, żadnego lockdowna nie ma. Jest, ale oczywiście jest to lockdown, który ma zapobiegać przemieszczaniu się dużych mas ludzi, tym bardziej w okresie przedświątecznym. Więc jeśli widzicie gdzieś dzieci bawiące się na placu zabaw, czy jakaś grupka osób gdzieś stojących, to nie znaczy, że lockdownu nie ma. Pamiętajcie o tym. Oczywiście pamiętajcie, że maseczki są obowiązkowe w sklepach tych pozostałych, czyli spożywczych. Wchodząc do sklepów zakładajcie, dlatego że małe sklepiki spożywcze, jeśli nie zakładamy maseczki, mogą zostać zamknięte, jeśli jakaś kontrola w tym czasie będzie i wy wejdziecie bez maski, a sprzedawca was dopuści do tego, żebyście chodzili bez maski, mogą was zamknąć. A co się stanie, jeśli ktoś prowadzi działalność, która w tej chwili jest zamknięta? Mam na myśli na przykład fryzjerzy. Jeśli taki fryzjer podejmie działania, będzie strzyg, Niestety może dostać karę aż 4000 euro. I to nie jest żart, to są kary dla wszystkich firm jednakowe. Jeśli firma w okresie lockdownu, gdzie nie może świadczyć usług kontaktowych, sprzedaży swoich, że tak powiem, produktów, złamie ten przepis, to jest 4000 euro kary. Oczywiście jeśli chodzi o granice, granice holendersko-niemieckie są otwarte, można spokojnie tranzytem pędzić do Polski, a więc nie musicie tutaj zbytnio się na razie stresować. I powiem Wam, że nawet Wizz Air lata do Polski, więc spokojnie można wylecieć. To czy wrócicie stamtąd, to jest oczywiście kwestia polskiego rządu, a nie holenderskiego. Pamiętajcie o tym, że przylatując z Polski teoretycznie trafiacie na kwarantannę. Mówię teoretycznie, dlatego że jeśli wasz pracodawca powie, że idziecie na kwarantannę, to idziecie na kwarantannę i nie macie jej płatnej, ale jeśli wasz pracodawca jest o wiele sprytniejszy i bardziej konkretny, to kieruje was na testy covidowe, robicie test covidowy i idziecie sobie spokojnie do pracy, a więc nie tracicie w tym momencie pieniążków, gdyż pracodawcy dbają o swoich pracowników, ale oczywiście nie wszyscy. Większość biur nie dba o pracowników i kierują ich oczywiście na kwarantannę, a jak zapowiedzieli, po powrocie z Polski wszyscy będą trafiać na kwarantannę. Jaka w tym będzie prawda? Zobaczymy. Dzięki serdeczne, pozdrawiam i do usłyszenia.